Siemanko, z tej strony Burzeks. Dzisiaj zagramy sobie w... E, to jest... To jest ogólnie... E, Fish... E, Shop Fish Tycoon, czy coś takiego. Ale no dobra. E, a to jest gra na Robloxie. To mało osób to i tak gra, jak widać. Trochę ściszę muzykę. No, na dzisiaj, teraz spokojniej. Yy, w ogóle wyłączę tą muzykę. Oj, trochę ścina. To może jednak tą grafikę dam na najmniejszą. Trochę przesadziłem. Co jest? Tak było okej. Okay. O, okej, dobra. No to... To postawię może tu. Yy, najwyraźniej z tego będzie seria, bo już widzę, że to będzie dosyć długa gra. Albo może być dosyć... W miarę git, może o tak, może być w miarę git ta gra. Dlatego będzie większa seria z tego. Choć nie wiem, czy... Zobaczę, czy będziecie chcieli te tajkuny, czy nie. Zobaczę się po prostu. Ech. O Boże, Boże. Trzeba tutaj sobie oczyścić trochę tego terenu. I o, coś tu się stało. Co tu się dzieje? Dobra. O, nie w to, nie wchodź w to. Hopa, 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 hopa. Ogólnie dzisiaj będzie jeszcze jeden odcinek z Combat, y, z Jezu, y, o której to wleci? Tak, to będzie jeszcze dzisiaj Combat wrzucony. Combat Arena. Y, sorry, bo powinien być ten odcinek o szesnastej czterdzieści, a coś mi nie wyszło i nie chciał się ogólnie filmik z Eurotrucka yy, zauploadować.
Który miał być na premierę yy, właśnie na czternastą, Jezu, na szesnastą czterdzieści. A w końcu jednak przesuwam ten odcinek na jutro. No bo nie ma za bardzo mm, ogólnie sensu tego wypuszczać teraz. Po prostu wrzucę Robloxa. Jeszcze będzie, no jak mówiłem, Combat. A jutro będzie nowa seria. Ogólnie, no, jest już drugi odcinek z tego, z... Yy, już możecie nawet widzieć na kanale, że jest nowy odcinek. Już jest wkrótce nowy odcinek z tego, z Eurotrucka. Nie mogę się wysłowić, nie wiem dlaczego. Ech, dobra. To może to tutaj, albo... Nie no, to tu postawię. Yy, to przesunę i postawię tutaj. I to przesunę i też postawię tutaj. Tak ładniej będzie trochę. Ech, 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 ech. Dobra. Ogólnie muszę się wyrobić też na czas z y, tym. Z tym filmikiem, żeby wleciał na tą siedemnastą pięćdziesiąt, to muszę sprawdzić, sprawdzać ciągle. No, za chwilę będę kończył ten filmik. E, dosyć dużo sobie na nim nie zrobimy. Roblox powinien być szybko zauploadowany, ale Eurotruck niestety jest długi i no Euro, Eurotruck będzie głównie trwał ponad y, te pięćdziesiąt minut, Jezu, ponad te trzydzieści minut. I no też będzie ciężko go zauploadować szybko przed premierą. Ale to są już takie małe szczególiki. Ale tu się pusto zrobiło teraz. O wiele więcej miejsca jest. E, dobra, co to jest? Dobra, może to postawię tutaj. A, bo to są akwarium. No to w miarę git. W miarę git miejsca na to. O Boże, ale, ale ścięło. E, jak teraz to wrzuci, jak będę to wrzucał, jak to nagrywam aktualnie, to widziałem, że już dosyć dużo wyświetleń się pojawiło pod tym Eurotruckiem.
Bardzo wam dziękuję za to. No Euro Truck to będzie jedna z serii, która no będzie głównie na tym kanale. Do pewnego czasu, dopóki nie skończę jej, bo każda seria kiedyś się kończy. Niestety. Albo istety. Bo mi nie wytrzymał ciągle jednej serii oglądać pewnie. Ech. No. Ech. Dobra, kupimy sobie jeszcze jedno akwarium i już będziemy kończyć. Albo ulepszymy i kupimy sobie akwarium. No. Oto ulepszamy akwarium na kolejny poziom. I kupujemy nowe, albo to nie wiem, co to będzie. Albo akwarium, albo coś takiego. Ech. Hop, hop. O Boże, to, to jednak jest akwarium. No, to jest akwarium. Eee, no to dobra, wyczyszczę to jeszcze i... No, sorry, że taki krótki, ale nie mam czasu za bardzo tego teraz nagrać. Bym mógł to nagrać dłuższe. Albo... Nie, no nie, nie będę tego dłuższego nagrywał. Ile jest aktualnie minut? Dobra, to do dziesięciu ogólnie dobijemy, bo jest aktualnie osiem, to jeszcze trochę nagram. Ale no, to już będę powoli kończył ten filmik, niestety. Co to jest? A, ławeczka. To mogę sobie w sumie tu przesunąć ją. <laughs> Może o tak. O. Widzę, że tu znajomi ch- przychodzą w tej grze. Do, tej, do tego sklepu tylko. Ech.
No dobra, no to już chyba kończę odcinek. Yy, tro... O, jeszcze to wyczyszczę i ten. I już kończę. No to dziękuję za no, oglądanie. Pewnie to dużo osób tego nie obejrzy, ale yy, jeżeli ktoś w ogóle to zobaczy, to bardzo wam dziękuję. No krótszy filmik niestety, bo się nie wyrobiłem za bardzo. Eee, no, no nie mam gdzie tego postawić. Eee, do zobaczenia z tej strony Burzeks. Jezu, co ja mówię? Do zobaczenia w następnym odcinku. Albo z tej gry, albo z czego innego.